Państwu, coraz optymistyczniej rysują się szanse Stali Stalowa Wola w walce o utrzymanie drugiej ligi. Dzisiaj w meczu 27. kolejki, w meczu na otwarcie 27. kolejki rozgrywek drugoligowych Stal Stalowa Wola pokonała Legionovię Legionowo 2-0 po strzałach w 51. minucie Michała Fidziukiewicza i w 61. minucie Kacpra Śpiewaka. Pierwsza połowa tego spotkania nie była porywającym widowiskiem. Stal oczywiście przejęła inicjatywę. Stal próbowała strzelić już gola w pierwszej części. Lewą stroną dorzucał te piłki w pole karne niezmordowany Piotr Mroziński, ale z kilku sytuacji nie udało się wepchnąć nic do bramki zespołu spod Warszawy. Najlepsza sytuacja tej części to była akcja ostatnia tej odsłony. Piłkę z lewej strony z rzutu rożnego wrzucał Bartosz Sobotka. Najwyżej wyskoczył do piłki Michał Płonka. Oddał strzał głową w stronę bramki. Ta piłka już leciała do siatki Legionowian, ale tam jeszcze wyżej wyskoczył jeden z obrońców legionowskich i wybił piłkę z linii bramkowej. W przerwie tego spotkania rozpadało się nad stadionem w Stalowej Woli. To orzeźwienie, które przyszło z wysoka, bardzo dobrze podziałało na naszą ekipę, która zabrała się do dzieła. W 51. minucie bardzo ciekawa akcja. Z lewej strony, tak jak większość do tej pory, piłka została dograna do Adama Waszkiewicza. Ten sprytnie odegrał do Michała Fidziukiewicza. Nasz napastnik, chociaż tyłem obrócony, błyskawicznie się odwrócił, posłał piłkę płaskim strzałem, pokonując bramkarza z Legionowa. 1-0, ale Stalówka nie spasowała, Stalówka się nie cofnęła, Stalówka chciała tego rywala dobić bardzo szybko. Następna okazja zdarzyła się w 61. minucie. Znów w roli głównej Michał Fidziukiewicz. Piłka krążyła jak po sznurku. Wypatrzył tam na lewej flance, w lewym sektorze pola karnego Bartosza Sobotkę. Bartosz Sobotka zagrał głęboko, prostopadle pod bramkę, a tam sfinalizował całą akcję Kacper Śpiewak. Przy stanie 2-0 w dalszym ciągu kontrola drużyny ze Stalowej Woli. Bardzo dobra gra zawodników w zielono-czarnych koszulkach.
Legionowianie niewiele mieli do powiedzenia, a jeżeli już stworzyła się sytuacja, w której mogli ewentualnie spróbować strzelić kontaktowego gola, 10 metrów poza pole karne wyszedł kapitan drużyny, bramkarz Dawid Piotrkiewicz i w 72 minucie zażegnał niebezpieczeństwo. A potem jeszcze dwie bardzo dobre sytuacje. W 77 minucie pokazał się Piotr Zmorzyński. Zagrał do Michała Fidziukiewicza, przepraszam, zagrał do Adama Waszkiewicza, ale Adam Waszkiewicz przegrał pojedynek sam na sam z bramkarzem z Legionowa i 90. minuta spotkania. Znowu bardzo dobra akcja, tym razem już prawą stroną, wrzutka na głowę Michała Fidziukiewicza i nasz napastnik tym razem nie zdołał umieścić piłki w lewym rogu bramki z Legionowa. Zwycięstwo oczywiście cieszy. Stal Stalowa Wola po tym pierwszym spotkaniu otwierającym 27. serię opuszcza tę strefę spadkową. Jest na 13. miejscu. Jutro wprawdzie grają swoje mecze i Garbarnia, i Pogoń Siedlce, i Znicz, które wyprzedziliśmy w tabeli. Ale my wierzymy, że tym zwycięstwem na stałe opuszczamy strefę spadkową i już do końca sezonu w tej strefie spadkowej nasza drużyna się nie znajdzie. Ze Stalowej Woli Krzysztof Szkutnik.